Wszyscy się bali. Wojsko Izraela drżało przed olbrzymem imieniem Goliat. Nikt nie ośmielił się stanąć z nim do walki, aż pojawił się młody pasterz, Dawid, zaledwie z procą i pięcioma kamieniami. Nie pokładał nadziei w broni ani w sile. Mówił odważnie: Ty idziesz na mnie z mieczem, dzidą i włócznią, a ja idę na ciebie w imię Pana Zastępów. Pierwszy Samuela siedemnaście czterdzieści pięć. I jedynie jedną kamieniem rzuconym z wiarą powalił olbrzyma. Dawid pokazał, że prawdziwa siła nie pochodzi z wielkości czy umiejętności, lecz z zaufania Bogu. Gdy wcielamy wiarę w czyn, niemożliwe staje się możliwe. Giganci upadają, strach znika, a cuda się dzieją. Ale nawet gdy stajemy przed morzami nie do przejścia, Bóg nadal otwiera drogę. W następnym filmie zobaczymy, jak Bóg rozdzielił morze, aby ocalić swój lud. Cud, który rozbrzmiewa do dziś.